Witaj! Oto szczegółowy odczyt siedmiu kart Tarota dla osób spod znaku Skorpiona na październik dwa tysiące dwudziestego piątego. Temat ogólny. Październik dwa tysiące dwudziesty piąty zapowiada się dla Skorpiona jako miesiąc intensywnych przemian emocjonalnych, konfrontacji z przeszłością i ważnych wyborów. Będzie to czas, w którym materialna stabilność spotka się z burzliwymi, z burzliwymi uczuciami i koniecznością podjęcia kluczowych decyzji. Karta główna. Ogólna energia miesiąca. Dziewiątka monet. Jest to karta dobrobytu, samowystarczalności i komfortu materialnego. Jako karta główna wskazuje, że październik zaczyna się dla Skorpiona w atmosferze finansowej stabilności i poczucia bezpieczeństwa. To energia, która daje Ci przestrzeń do skupienia się na innych sferach życia bez obawy o podstawy bytowe. To owoc Twojej wcześniejszej, wcześniejszej ciężkiej pracy i dyscypliny. Podsumowanie dla Skorpiona. Październik dwa tysiące dwudziesty piąty to dla Ciebie miesiąc kontrastów. Z jednej strony cieszysz się materialnym bezpieczeństwem, dziewiątka monet, i głęboką więzią emocjonalną, królowa kielichów. Z drugiej doświadczasz zawodowych rozczarowań, piątka kielichów i napięć w przyjaźni, piątka mieczy. Kluczowe przesłanie. Pomimo trudności w karierze i relacjach towarzyskich, Twoją siłą jest wewnętrzna mądrość emocjonalna. Najważniejszą radą jest podjęcie świadomej decyzji, kochankowie, w zgodzie z Twoimi nag-, najgłębszymi wartościami. To pozwoli Ci zachować równowagę, dwójka monet, i mądrze zarządzać nagłymi zmianami finansowymi, rycerz mieczy. Pamiętaj, że nawet w trudnych chwilach masz solidne oparcie w sobie i bliskich. Życzę Ci mądrości i równowagi w nadchodzącym miesiącu.